Jaką wartość ma wiedza w prowadzeniu biznesu? Cześć, nazywam się Lechosław Chalecki. Kolejny materiał wideo skierowany do przedsiębiorców i inspirowany rozmową z przedsiębiorcami. Dzisiaj temat użyteczności wiedzy. Chciałbym Ci pokazać to na przykładzie kolegi przedsiębiorcy, z którym rozmawiałem i opowiedział mi o dość niemiłym zdarzeniu w jego zakładzie pracy, w jego przedsiębiorstwie. Otóż pewnego dnia zupełnie niespodziewanie jeden z jego pracowników ma atak epilepsji. Nikt nie ma z tym doświadczenia, nie wiedzą, jak się zachować, dużo paniki. Wyobraź sobie, jak ty byś się zachował, jeżeli nie masz z czymś takim w ogóle doświadczenia. Nie masz informacji, jak obsłużyć, że tak powiem, kolegę z pracy. Dużo paniki, wezwanie pogotowia, no, jeden wielki chaos. I oczywiście potem to powoduje, że mamy o czym gadać. Kolejne zdarzenie w tym samym przedsiębiorstwie, u tego samego pracownika wygląda zupełnie inaczej. Dlaczego? Ponieważ mój znajomy przedsiębiorca doczytał i dowiedział się, jak w tego typu sytuacjach trzeba postępować. Zrozumiał, jak zabezpieczyć kolegę, zrozumiał, na co zwrócić uwagę, że potem po tym ataku trzeba dać dla niego przestrzeń i chwilę na odpoczynek. Niemalże tak to było, Jacek opowiadał, obsłużone, że mógł w międzyczasie robić inne zamówienia, bo wiedział, jak zabezpieczyć i jak profesjonalnie podejść do tego tematu. Dlaczego tak się wydarzyło? Bo wiedział. Ten materiał nagrywam, ponieważ chcę, abyśmy jako przedsiębiorcy zrozumieli, jaką siłę ma wiedza. Tylko jest jeszcze jeden bardzo ważny temat. Aby umieć odróżnić wiedzę od informacji. Dzisiaj żyjemy w świecie ciągłego szumu informacji. Informacjami jesteśmy zalewani, ale to nie jest wiedza. Jest też takie powiedzenie, kto ma wiedzę, ten ma władzę. Powinniśmy nauczyć się odróżniać wiedzę od informacji, od tego szumu informacyjnego, który nie wnosi żadnej wartości. Więc jakie źródła wiedzy ty jako przedsiębiorca wybierasz? Jakie źródła wiedzy ty wybierasz swoim pracownikom? Czy jest to Facebook i w cudzysłowie każdy byle ekspert mądrzy się na jakiś temat i na to zwracasz uwagę? Czy rzeczywiście jest to wiedza specjalistyczna od ekspertów, którzy wiedzą, co mówią, a tym bardziej wiedzą, co piszą? Krótka podpowiedź, jak odróżnić profesjonalną wiedzę od zbędnych informacji. Przede wszystkim wiedza powinna odpowiadać na kilka pytań. Przede wszystkim co? Co w danej sytuacji konieczne jest do wykonania, co jest tematem, który jest istotny. Drugie pytanie to jak. I w przypadku tutaj tego pracownika chorego i z atakiem epilepsji, jak należy tego pracownika obsłużyć, zabezpieczyć, co zrobić po, jakie informacje przekazać e, profesjonalistom, wzywając pogotowie. Co, jak? A trzecia rzecz, żebyśmy wiedzieli, że jest to bardzo użyteczna wiedza. Dlaczego? Dlaczego właśnie tego typu postępowanie jest ważne? I jeżeli mamy szum informacyjny, to gwarantuję Ci, że jest tylko i wyłącznie jakiś fragment e, informacji i to wszystko nie trzyma się kupy. A jeżeli wiedza jest profesjonalna, to po zdobyciu tej wiedzy Ty i Twój zespół będziecie wiedzieli, co zrobić, jak zrobić i dlaczego jest to istotne, dlaczego jest to ważne. Jaką siłę ma wiedza w dzisiejszych czasach? Potężną, pod warunkiem, że Ty jako lider również nauczysz swój zespół odróżniać wiedzę od informacji. Niech to będzie wiedza profesjonalna, a nie wróżenie z fusów i oparcie się na pseudoekspertach z social mediów. To wideo też nagrywamy i ono będzie w social mediach. Jeżeli uznajesz, że jest wartościowe, daj łapkę, zasubskrybuj, a fajnie byłoby, gdybyś to w jakiś sposób skomentował. Szukaj profesjonalnej wiedzy popartej faktami i doświadczeniami. Cześć, do następnego. I jeszcze jedna ważna, dla mnie bardzo ważna, Tobie również <laughs> może okazać się istotna rzecz. Jestem autorem książki Potęga życia. Jak zacząć od nowa, nie zmieniając wszystkiego wokół. Być może jesteś na etapie takim, że warto wyzerować Twój życiowy lub biznesowy licznik. W tej książce opisuję sześć bardzo konkretnych kroków, jak to zrobić, nie zrywając z tym wszystkim, co dotychczas udało Ci się zdobyć. Potęga życia kropka p l, oczywiście bez polskich znaków. Tamtę książkę możesz kupić. Polecam zwłaszcza pakiet mobilny, czyli naczytniki, audiobooka, wersja papierowa plus wideo opracowanie tego, co jest tutaj merytoryczną zawartością, za jedyne dziewięćdziesiąt złotych. Zapraszam.